Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Marcin Podlacki, kłaniam się nisko i zapraszam na kolejny odcinek, tym razem odcinek bardziej newsowy, a tych newsów jest dosyć sporo, no ale też nie ma się w sumie co dziwić, bo trwa w najlepsze sezon wynikowy, jesteśmy w przededniu, chciałoby się powiedzieć, wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych. Wyniki pokazują nie tylko spółki polskie, ale i zagraniczne, a jak wyniki, to oczywiście patrzymy na sektor bankowy, który jest kluczowy, jeżeli chodzi o ocenę sytuacji na GPW i tak jak możecie też na tej grafice zaobserwować, bank rozbija bank. Chodzi o Bank Millennium, który wydaje się, że wlał nieco nadziei w poczynania inwestorów i pokazał, że sektor bankowy może być jeszcze mocny i nie należy go całkowicie skreślać. Do tego poznaliśmy wyniki XTB, a w zasadzie to konsensus wynikowy XTB. Czekamy na wyniki szacunkowe, które już 30 października będą publikowane i zobaczymy, jak one na bazie właśnie tego konsensusu wypadną, jak też wyglądały te wyniki w ubiegłym roku. Zobaczymy, będziemy sobie mogli pewne rzeczy po prostu zestawić. Pojawiła się pierwsza rekomendacja dla Żabki, a jeden z podmiotów, który shortuje polskie akcje, no, aby zrezygnować z tych shortów, musiałby wyłożyć ponad 1 miliard złotych, a więc wartość tych pozycji jest naprawdę spora. Zanim przejdziemy do newsów, ja wyświetlam materiał z partnerem głównym i zaraz do Was wracam.
Partnerem głównym kanału na YouTubie Marcin Podlacki, Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj oraz grupy facebookowej, która zrzesza już ponad 5000 inwestorów indywidualnych. Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj GPW z Marcinem Podlackim jest SAXO Bank. Jeżeli chciałbyś spróbować swoich sił na rynkach, inwestować w akcje polskie, zagraniczne w jednym miejscu, do tego waluty, surowce, indeksy oczywiście też zagraniczne, SAXO będzie dla Ciebie świetnym wyborem ze względu na bardzo niskie, konkurencyjne prowizje, oczywiście też brak jakiegokolwiek limitu, jeżeli chodzi o wejście, o rozpoczęcie Twoich inwestycji. W opisie do tego materiału znajdziesz link do założenia konta na platformie. Korzystając z tego linku dodatkowo wesprzesz rozwój kanału. Tymczasem ja zapraszam do oglądania materiału i przypominam o zostawianiu kciuków w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem dla zasięgów.
Ja tak powiedziałem o tych kciukach w górę, subskrypcjach. Ja mam nadzieję, że Ty kanał już oczywiście subskrybujesz. Cały czas blisko połowa widzów tych subskrypcji nie klika, dlatego też zachęcam Ciebie do zostawienia kciuka i subskrypcji pod materiałem. W opisie również znajdziesz link do platformy SAXO, gdzie zakładając konto właśnie z tego linka afiliacyjnego możesz do końca roku inwestować w 100 najbardziej popularnych spółek ze Stanów Zjednoczonych zupełnie za darmo, a jeżeli byś chciał inwestować na przykład w polskie spółki, jest to 0,12% prowizji, co i tak jest jedną z najlepszych, najbardziej korzystnych wartości na całym rynku. Tu oczywiście polskie podmioty, między innymi Żabka, która pokonuje dziś poziom 21 zł 50 groszy. Nieznacznie, ale co to znaczy? No mamy, drodzy widzowie, powrót do poziomu z samego debiutu, więc można powiedzieć, że Żabka ponownie na plus. Natomiast zdaniem analityków, do tego zaraz przejdziemy, ten wzrost powinien być jeszcze dużo bardziej znaczący. Na kanale oczywiście znajdziesz zarówno materiały na żywo, jak i filmy. To właśnie teraz między innymi nagrywam dla Was film, czyli to są po prostu odcinki nagrywane wcześniej, ale zazwyczaj tego samego dnia, kiedy są publikowane, więc też jesteście z wszystkim na bieżąco. Ostatnio przekroczyliśmy poziom 11 tysięcy subskrypcji, za co wszystkim bardzo dziękuję. To nasza grupa na Facebooku zamknięta, link znajdziesz też do opisu. W opisie do tego materiału obserwuj, inwestuj, zarabiaj GPW z Marcinem Podlackim. Ostatnio też 6000 osób w grupie przekroczyliśmy. A jeżeli już mówimy o naszej grupie, to tam też często ciekawe newsy wklejacie i między innymi pojawiła się tutaj informacja dotycząca szacunkowych wyników właśnie XTB. A jeszcze raz mówię szacunkowych, konsensusu prognoz wyników XTB, które będziemy jutro mogli analizować w ramach szacunków, które mają zostać właśnie opublikowane. Tak też mamy tutaj we wstępie w środę 30 października. Natomiast patrzymy na konsensusy. No i co my tutaj mamy? Zysk netto średnio to 212 milionów złotych, a przedział z pięciu biur maklerskich między 190 a 229. Czy to dużo, czy to mało? Trzeba sobie zadać pytanie. No w mojej opinii dosyć sporo, biorąc pod uwagę, że konsensus zakłada, że w ujęciu rokrocznym wyniki za trzeci kwartał 2024 wzrosną o 75%, bo w trzecim kwartale 2023 mieliśmy raptem 121 milionów złotych. No i to też przy okazji będzie 32% wzrost w porównaniu do drugiego kwartału, gdzie właśnie 160 milionów zarobiła spółka. Dodatkowo olbrzymie wzrosty przychodów są zakładane i tu w ogóle jedno z biur maklerskich założyło ponad 500 milionów złotych przychodów, 473 to taka wartość środkowa. Z tych przedziałów to tak czy inaczej 72% wzrost w ujęciu rok do roku. EBITDA, EBIT mają rosnąć o ponad 100%, 127, 133 odpowiednio, jeżeli konsensus byłby w pełni spełniony. Oczywiście jak sobie zobaczymy na Biznes Radar, zobaczymy sobie na wyniki finansowe XTB, możemy sobie na przykład tutaj wrzucić wykres, gdzie mamy poszczególne kwartały. No i jak zobaczymy sobie na trzeci kwartał 2023, widzimy, że te wyniki były nawet nieco słabsze niż w drugim kwartale, tak na marginesie. A przypomnę, że bazując choćby na drugim kwartale 2024 mieliśmy 381, a więc idąc takim tokiem rozumowania, no to małe szanse na spełnienie tego konsensusu dotyczącego przychodów ze sprzedaży, ale zaraz jeszcze to będę komentował. Natomiast patrząc choćby na przykład na zysk netto, <clears throat> też w ujęciu kwartalnym widzimy, że on w trzecim kwartale ubiegłego roku był nieco wyższy niż w kwartale drugim, no kilka procent, więc tutaj przy tym założeniu mielibyśmy 160 parę milionów w trzecim kwartale też właśnie tego roku. No i teraz Gdyby tak miało być, no to zobaczcie, znacząco bylibyśmy poniżej tych właśnie konsensusów. Ja przypomnę, że wyniki za drugi kwartał wypadły też poniżej konsensusu rynkowego dla akcji XTB. No i reakcja na kursie nie była najlepsza. Wtedy pamiętamy, kurs testował okolicę 55 zł. Natomiast oczywiście trzeba się zastanowić, co na te wyniki w pierwszej kolejności wpływa. Wiadomo, przychody, zyski, no to przede wszystkim wpływy z samej platformy, z prowizji, prowizje wyższe, kiedy transakcji jest więcej, dokonywanych przez większą grupę klientów i ten warunek na pewno jest spełniony, bo tych klientów cały czas dynamicznie w spółce przybywa. Natomiast pytanie, czy zmienność na rynku była tak duża, żeby rzeczywiście te wyniki miały być tak dobre, czy ta zmienność rzeczywiście była dużo wyższa niż w trzecim kwartale 2023 roku, no bo tutaj zgodnie z tymi założeniami wynikowymi powinna być znacząco wyższa, co prowokowałoby też inwestorów do otwierania, zamykania wielu, wielu transakcji. No tutaj wniosek pozostawiam Wam, natomiast no ja mam pewne obawy. Już jutro się przekonamy, ale jakoś tak czuję w kościach, że ten konsensus może być nieco przeszacowany, a zatem gdyby jutro wyniki szacunkowe były znacząco poniżej konsensusu, no to obawiam się, że kurs może zareagować spadkiem, ale to tylko taka moja spekulacja. Zachęcam Was do tego, żebyście pisali w komentarzu, jak Waszym zdaniem to może wyglądać, jak Waszym zdaniem kurs się może zachowywać. Przypominam, że jeżeli chodzi o tę zmienność, nie patrzcie tylko na giełdę papierów wartościowych, patrzcie na te najbardziej popularne instrumenty na świecie, patrzcie na indeksy zagraniczne, najbardziej popularne surowce, waluty, bo to one przede wszystkim właśnie decydują o tym, co się może wydarzyć. <clears throat> Jak te wyniki finansowe mogą się też XTB właśnie prezentować za trzeci kwartał. No, czy mieliśmy dużą zmienność? Mieliśmy mocne rynki, owszem, ale czy zmienność była duża? No, to chyba ta zmienność pozostawia troszeczkę mimo wszystko do życzenia. Tak ja bym to ocenił na tych najbardziej popularnych instrumentach finansowych, ale wyniki już jutro szacunkowe, więc się przekonamy. To kwestia XTB. Kolejna ważna sprawa. Ogromny zakład przeciw indeksowi WIG20. Chodzi o ten podmiot, o którym też już nieraz mówiliśmy, który dosłownie z góry na dół otwiera pozycję short na akcje spółek z polskiej giełdy. Chodzi o AHL Partners. No już jest 9 spółek z WIG20 właśnie shortowanych i to są shorty ujawnione, co to znaczy, czyli w rejestrze krótkiej sprzedaży te shorty muszą przekraczać poziom 0,5%. Jak sobie wejdziecie na stronę RKS, którą zresztą też często pokazuję na kanale, no to to będzie dokładnie widoczne. No i tutaj likwidacja właśnie tychże shortów wymagałaby inwestycji, odkupienia akcji za ponad 1,3 miliarda złotych, a więc zobaczcie, jak dużo ten jeden podmiot musiałby wyłożyć, żeby tylko i wyłącznie wyjść na zero ze swoimi pozycjami. Te pozycje pożyczone, te pozycje short po prostu pozamykać, taka też ciekawostka. Natomiast jeżeli chodzi o wszystkie shorty, które widnieją w rejestrze krótkiej sprzedaży, oczywiście te ujawnione, czyli powyżej 0,5%, jest ich oczywiście na pewno więcej, tylko że niektóre progu nie przekroczyły, no to tutaj jest tych pozycji 23, 9 funduszy hedgingowych, a łączna wartość likwidacji tych shortów wymagałaby Albo inaczej, łączna wartość właśnie likwidacji tych shortów to jest kwota blisko 3 miliardów złotych, więc kwota naprawdę olbrzymia. Zobaczcie, jak duży popyt musiałby się pojawić. No i też nic dziwnego, że czasem o tych short squeezach się mówi, mając na uwadze też dosyć marne obroty, które na giełdzie papierów wartościowych widzimy. Patrzymy, drodzy widzowie, na rynek, bo tutaj dzisiaj świetne wyniki banku Millennium, znacząco powyżej oczekiwań rynkowych. Zysk w trzecim kwartale wyniósł 190 milionów złotych. 102 było rok wcześniej, to o 32% powyżej konsensusu rynkowego i to też pomaga naszej polskiej giełdzie, bo jak zobaczymy sobie na zestawienie, WIG20 rośnie o ponad 1% i to głównie za sprawą banków. Top 5 najmocniejszych spółek w indeksie WIG20 to wszystkie banki. Wszystkie 5 banków, w tym Santander plus 6, Alior, PKO BP, PKO, mBank oraz właśnie jeszcze dodatkowo dokleja nam się tutaj PZU, bo poza tym to rynek wcale specjalnie mocny nie jest. Na przykład Orlen traci 1,5%, czy Grupa Kęty wraca do swojej słabości, do testów 680 zł, tracąc blisko 2%. A więc mamy mały powiew optymizmu, ale no Millennium to też bank spoza indeksu WIG20. A jak my się przyjrzymy na kalendarz rynkowy, to te główne banki, czyli PKO BP i PKO, a dodatkowo jeszcze przy okazji BNP Paribas, będą publikować wyniki w czwartek 7 listopada, więc mamy tutaj jeszcze nieco ponad tydzień. To te wyniki będą mimo wszystko kluczowe. Na razie mamy mały powiew optymizmu dla całego sektora za sprawą banku Millennium. No i dzisiaj ten sektor właśnie bankowy zyskuje ponad 2% i trzyma w ryzach WIG20. Ale no też tak jak bez banków mówimy, że nie ma hossy, no to też sam sektor bankowy bez pomocy szerokiego rynku no nie będzie tutaj takim game changerem dla rynku, dlatego też jak byście pytali, to odpowiem, że ta dzisiejsza sesja mojego podejścia do rynku nie zmienia. Pierwsza jaskółka wiosny nie czyni. Zobaczymy, czy banki będą ten ruch wzrostowy kontynuować. Nie pierwsza, już taka sesja odbicia nam się tutaj przydarzyła w ramach tego na razie powolnego, ale jednak ruchu spadkowego. No i zobaczymy, czy będziemy obserwować tutaj kontynuację. Mamy ciekawe newsy, między innymi dotyczące spółki Mabion. Wyniki finansowe, też konferencja wynikowa, no ale jeżeli Mabion w trzecim kwartale, drodzy widzowie, odnotowuje pół miliona złotych przychodów, no to jak inwestorzy tutaj mają liczyć na wzrost? Dziś podczas sesji kurs traci 8%, no i spada do swoich lokalnych dołków w okolicach 14 zł, to już od wielu, wielu lat no nie byliśmy tak nisko, no ale wyniki są po prostu słabe, perspektywy chyba też nie najlepsze, nie ma się niestety co dziwić. Wyniki oczywiście gorsze od oczekiwań analityków rynkowych, to też ważna sprawa. Mamy pewne aktualizacje dotyczące podatku Belki. Co dalej z podatkiem Belki? Masłowski. Polscy inwestorzy indywidualni nie chcą obietnic, chcą konkretów, tak powiedział Michał Masłowski, wiceprezes Stowarzyszenia Inwestorów Indywidualnych, który też już gościł tutaj u nas w programach nieraz.
No jasna sprawa, chcemy konkretów, tylko ja tutaj podtrzymam swoje zdanie, że nawet jeżeli do jakichś mikroskopijnych zmian doszłoby właśnie w tym owym podatku Belki, to raczej to nie będzie aż tak znaczące, tak istotne, żeby nagle ściągnąć kapitał inwestorów właśnie na nasz polski rynek i zachęcić tych inwestorów do inwestowania na potęgę. Natomiast oczekujemy przynajmniej jakiejś małej zmiany i tego kroku w kierunku czegoś lepszego dla rynków. Już samo to byłoby no, pewnym sygnałem, że ci inwestorzy indywidualni no, nie są, wiecie, na samym końcu tego łańcucha inwestycyjnego, żeby nie mówić pokarmowego, ale czasem no to mamy takie wrażenie, że tak po prostu jest. No i mamy, drodzy widzowie, jeszcze Żabkę, która dzisiaj pokonuje poziom 21,50, kurs nawet do 22 zł się zbliżył. Mamy pierwszą rekomendację, kurs wrócił do poziomu powyżej ceny z IPO, no i pojawiła nam się rekomendacja. UBS rozpoczął wydawanie rekomendacji dla grupy Żabka od zlecenia kupuj, a cena docelowa została wyznaczona na poziomie 25,50, co daje nam jeszcze około 20% potencjału do wzrostu od tej ceny, na której w tej chwili jesteśmy. Ja przypomnę, że po zakończeniu tej dzisiejszej sesji wtorkowej 29 października Żabka wejdzie do indeksu mWIG 40 i będzie na dobrej drodze, aby w przyszłości, mam tutaj na myśli no, niecałe 2 miesiące, jakieś półtora miesiąca, wejść do indeksu WIG20, bo kapitalizacja rynkowa i wysokie też obroty na ten moment pozwalałyby Żabce do tego dużego indeksu wejść, ale no po prostu trzeba będzie jeszcze chwilę na to poczekać i wtedy dopiero będziemy obserwować realny wpływ Żabki na poczynania naszego rynku, naszego indeksu WIG20. To cała porcja newsów na dziś. Nie będę Was specjalnie tutaj zanudzał, przedłużał programu w sytuacji, w której właśnie też to będą takie pojedyncze odcinki, to będę chciał od czasu do czasu właśnie takie odcinki newsowe dla Was wrzucać. Możecie napisać w komentarzu, czy Wam się podobało. Zachęcam do komentowania newsów, które w programie oczywiście się pojawiły, a my słyszymy się już niebawem w kolejnych materiałach. Pamiętajcie o kciukach, subskrypcjach. Wyświetlam listę wspierających kanał z poprzedniego miesiąca, a wszyscy wspierający w październiku będą wyświetlani przez cały listopad. I na koniec pamiętajcie o kciukach, subskrypcjach, dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco, bo przypominam, że bardzo duża część widzów kanału ciągle nie subskrybuje. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia, pozdrawiam.